Sezon wakacyjny w pełni. Rozpoczęliśmy właśnie czas urlopu. Pogoda w pełni dopisuje, dlatego zapraszam wszystkich Państwa do skorzystania z kąpieliska miejskiego w Warcie, które mieści się tutaj przy ulicy Tarnowskiego. Już młodzież korzysta z tej możliwości i widać po nich, że są bardzo zadowoleni. Kąpielisko otwarte do trzydziestego pierwszego sierpnia bieżącego roku w godzinach od dziesiątej do osiemnastej. Woda została przebadana przez Sanepid i będzie to cyklicznie czynione. Nad bezpieczeństwem czuwają ratownicy z WOPR-u województwa łódzkiego. Szanowni Państwo, są też tutaj inne atrakcje dla Państwa przygotowane, jak chociażby miejsc-, miejsce do plażowania, boisko do piłki siatkowej, jest przebieralnia, jest natrysk, a także możliwość skorzystania z siłowni plenerowej, która znajduje się tutaj nieopodal. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie do gminy Warta.